Blockbuster, gra od wydawnictwa Big Potato Games. Bardzo dziękujemy. Gra generalnie imprezowa dla większej liczby graczy. Dzielimy się na drużyny, tylko jest minimum cztery, bo się wtedy się dzielimy dwa na dwa. Od dwunastego roku życia zależy, ile oglądacie filmów. <clears throat> I tak, w tej grze będziemy <clears throat> odgadywali filmy poprzez użycie jednego słowa, poprzez cytowanie, poprzez zagranie, <clears throat> czyli bez użycia słów, tylko, tylko pokazywanie jakichś tam scenek. Fajnie zrobione jest, jest nawiązanie plansza tutaj do e, tych parkingów e, samochodowych amerykańskich, gdzie się ogląda filmy na, na, z samochodu, tak, na świeżym powietrzu. No i rewelacyjne opakowanie nawiązujące do e, kasety V H S. Zresztą tył tej planszy to też jest e, V H S kaseta. <clears throat> Mamy tutaj znaczek, znaczek taki czasomierz do naciskania. Jedno naciśnięcie to jest piętnaście sekund, dwa naciśnięcia to jest trzydzieści sekund. Mamy karty head to head, czyli tam jeden na jednego, głowa na głowę do pojedynku i mamy karty tytułów tutaj dla y, drużyn. Już kiedy my, my pokazujemy, cytujemy lub podajemy jednym słowem tytuł filmu dla drużyny, tak? A tutaj, tu będą kategorie generalnie, a tutaj będą konkretne tytuły. No tak, przygotowanie, no to musimy sobie to wszystko pięknie ułożyć, tak? No i mamy, celem gry nasz, naszym jest takim, że musimy zdobyć komplet takich filmów, żeby tam był kome-, była komedia, horror, akcja, science fiction i fantasy, dramat, y, y, klasyki wszechczasów, animacja i film familijny. Jak zdobędziemy taką kolekcję, wygrywamy grę. <clears throat> No przygotowanie to jest po prostu ułożenie tego wszystkiego sobie tutaj. No trzeba dać bateryjki do, do tego buzzera naszego, zmontować sobie ten, ten znaczek <clears throat> i możemy sobie grać. To są właśnie miejsca, gdzie będziemy te filmy dawali. Najpierw rozpoczynamy sobie od pojedynku jeden na jednego. Wygląda to w ten sposób, że bierzemy kas-, kartę stąd, na przykład mamy filmy z, filmy z superbohaterami i po kolei będziemy na zmianę wdawać filmy z superbohaterami, na przykład Superman, Batman, Avengers, yy, i tak dalej. Aha, przy-, najpierw raz przyciskamy przycisk, żeby odmierzyć piętnaście sekund. I kiedy <laughs> będziemy mieli sygnał końca, końca czasu, a osoba, która ostatnia podała nam ten, ten tytuł, to ona wygrywa rundę i bierze, y, sześć, sześć tytułów. Trzy sobie wziąłem i trzy sobie wziąłem. Podgląda sobie je.
Tytuły oczywiście lo-, losowe, tak? Le-, le-, musimy sobie je losowo tutaj podzielić. E, I ona, e, nie pokazujemy tego, tylko w sekrecie. Wybiera sobie trzy jej zdaniem łatwiejsze. Na przykład wybrałby sobie, nie wiem, Pinokia, wybrałby sobie Masakrę piłą mechaniczną i wybrałby sobie Szklaną pułapkę może na przykład, e, albo, albo Rambo, czy tam Wojnę Światów, no nie wiem. Na przykład, e, e, niech będzie Szklana pułapka, tak? E, e, I teraz, a te trzy daję przeciwnikowi. I tak, przeciwnik musi je tutaj sobie ułożyć, jak, e, chce je, e, odgadywać. E, że na przykład, no nie wiem, by sobie zrobił, no, daję przypadkowo tak, tak i tak. A ja bym sobie dał na przykład Pinokio do pokazywania, bym pokazał dłu-, ten długi nos, tak. Masakra piłą mechaniczną, nie znam cytatów, też bym zrobił do, do pokazywania, e, bo bym pokazał piłę, szklaną pułapkę, bym, e, e, może jednym słowem, e, pol-, e, nie wiem, policjant, albo coś, coś w tym stylu, tak? Czy tam, e, tam Nakatomi, jako ten budynek Nakatomi Plaza, co tam był. E, <clears throat> I tak, e, teraz jest druga runda, e, bo to była, najpierw była ta head to head, tak? Ja wygrałem, czyli ja miałem prawo wybrać trzy filmy dla siebie. <clears throat> Przeciwnik wybrał dla siebie, układamy je sobie tutaj. E, teraz naciskam guzik, guzik dwa razy, więc mam trzydzieści sekund, e, i, e, w tym czasie, e, albo właśnie tak je tu ułożyłem, albo jednym słowem podaję, albo cytuję, albo pokazuję, e, filmy, które, które ułożyłem dane karty w różnych, w tych danych miejscach do odgadnięcia swojej drużyny. Zaczynam od swoich. Jeśli w tych trzydziestu sekundach drużyna zdąży, e, odgadnąć moje, to mam prawo podejrzeć od przeciwnika. W sumie ja i tak nie widziałem tak naprawdę, bo, bo ja mu dałem te, te moim zdaniem trudniejsze, tak? I mam prawo poka-, e, pokazać, czy tam, y, zacytować, czy tam jednym słowem. Generalnie mam prawo, y, żeby odgady-, do odgadywania filmu przeciwnika. Jeśli drużyna zdąży, y, to zdobywamy nie tylko swoje trzy karty, ale także coś tam od przeciwnika, że mu zwinęliśmy po prostu tytuł filmu, tak? I jego, jego kartę. Więc ja-, jak zdążymy, to, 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 to mamy prawo. Jakby było tak, że w czasie ja nie zdążę powiedzieć wszystkich moich trzech, to przeciwnik zaczyna od swoich, jak zdąży swoje, może u-, mi ukraść tytuł. Yy, może mu się uda, tak? Więc, ale musi zacząć od swoich. Yy, I dopiero jak s-, ze swoimi sobie poradzi, to wtedy przechodzi do moich. I tak samo ja zaczynam od swoich, jak zdążą, zdąży drużyna, to przechodzę do przeciwnika filmów.
E, oprócz tego jest jeszcze taka zasada raz na rundę kradzieży filmu. Jak to wygląda? Że jakbym miał już tych więcej tych, jedna drużyna już tam jakieś ma filmy, druga drużyna też jakieś tam ma filmy, ja je tutaj zbiorę. I tak, na przykład miałbym z filmów, ja już tutaj mam dwa filmy akcji, tak? Ja bym miał filmów akcji, nie wiem, trzy albo cztery nawet, że mam prawo oddać trzy karty z jednej kategorii, oddaję je do, do banku gry, pozbywam się ich, a przeciwnikowi kradnę jeden film z wybranej przeze mnie kategorii. Na przykład, że miałbym dużo, dużo filmów akcji, a brakowałoby mi tam jakiegoś, nie wiem, komedii czy tam czegoś, to robię w ten sposób, że pozbywam się trzech i, i kradnę przeciwnikowi. On od razu traci, a ja na przykład zyskuję coś, co mi brakuje do kompletu. Pamiętamy, osiem uzbierać różnych trzeba. I tu jest ta, ta kradzież. No i wygrywa drużyna, która jako pierwsza uzbiera osiem, osiem filmów z różnych gatunków, tych, które tu występują w grze, i jakieś dodatkowe zasady, które możemy sobie, jak zasady możemy wprowadzić. I to jest tak, że nie podajemy sek- sequeli, czyli powiedziałbym w tej pojedynku jeden na jednego, head to head, powiedziałbym na przykład Jurassic Park, przeciwnik nie może powiedzieć Jurassic Park dwa czy tam Jurassic World. Tak samo z Mission Impossible, tak, mogłoby być. Potem sprawdzanie konkurenta, czyli też w tej pojedynku head to head, byśmy się pojedynkowali, w pewnym momencie bym podejrzewał, że któryś tam film nie jest o super, superbohaterze, tak? Czy tam nie jest o, o, o tym, jak, jak tam ta mówi kategoria nasza. Sprawdzamy ten film i rzeczywiście, jeśli ja mam rację, automatycznie przerywamy tą, tą, tą rundę i, i ja staję się tym zwycięzcą, który wybiera trzy łatwiejsze filmy dla siebie i, i ma szansę zdobyć te filmy przeciwnika też, tak? Ewentualnie, jeśli skrytykowałem, tak, podważyłem odpowiedź, a była dobra, no to z automatu wygrywa przeciwnik, wiadomo. E, tylko nowe słowa, tu chodzi o cytowanie. Czyli na przykład jeśli by mieli, byśmy mieli cytat z Aliena, to nie można, y, tutaj zacytowali, że tak, że, że Alien tam ma, ma w tym, w tej klatce piersiowej tego obcego, tak? Jest tu cytat z tego Aliena, że nie możemy używać słów z tytułu filmu w cytacie. To jest jako taka zasada. Możemy, możemy, możemy to z, y, nie używać dodatkowych zasad, ale kiedy już, już znamy filmy dobrze i generalnie jesteśmy obeznani z grą, możemy wprowadzić te, te trzy zasady do extra rules, tak? Tak wygląda gra w zasadach. Generalnie tytuły są same znane, są same, same przeboje. Tak, tytuł zresztą, zresztą e, e, Blockbuster, czyli przebój. No, zrobione to jest fenomenalnie jako, jako całość. Po prostu bardzo dobra gra imprezowa. Dla miłośników filmu najlepsze, co, co my się spotkaliśmy na rynku. Super przebój. Dzięki.